Siemaneczko, witam wszystkich was bardzo serdecznie po raz kolejny w grze Mount and Blade Warband. Jak widać, aktualnie zmierzam w kierunku zamku Unuzgad, Unuzgak, Unuz... nieważne jak to się nazywa, tak czy siak jadę do tego zamku, ale po drodze spotkałem sobie jakiegoś lorda, to jest Nojon Cebula, Cebula, jakiś polski lord widać, Cebula, cebulaczek zasrany. I postaramy się mu napieprzyć po drodze, a później sobie ten zameczek zgarniemy. Hmm, więc tak, będziemy walczyć oczywiście do samego końca. Nasz wróg ma nieznaczną przewagę liczebną, co raczej mu niewiele da tak naprawdę. Nie wiem, ile ma lansjerów, cholera, nie spojrzałem. A szkoda, bo to jest istotne, ile ma lansjerów. Dobra, więc tak. Ee, ten, ten, jeszcze, żeby zsiedli z koni. Tak, muszę zabrać w ogóle im te konie temu Jeremusowi i Deszowi, bo nie są im potrzebne tak naprawdę. Przez to tylko przez cały czas muszę im, im je zabierać w każdej bitwie. Co, zabili mi kogoś już? Ło, jakie straty! Co oni mają w tej... What the fuck? Co tu się dzieje? Lansjerów muszą mieć sporo, co nie? Tak, lansjerzy. Wow, dobra, po koniu. Jeden strzał od lansiera to jest mój koń. Muszę sobie szybko wymyślić jakiegoś nowego konia, zanim nie dostanę po gębie. Ten będzie fajny. Tylko że... O, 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 typie, typie tutaj, chodź, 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 chodź. Spadaj. Chcę konia tutaj, gościu, a nie ten, a nie się z tobą teraz będę bawić. Eee, konia chciałem, a nie typa zabijać. O, koń jest, koń, koń, mogę wsiąść? Mogę? Dzięki. A, typy! No. Widzieliście to? Co za chamstwo, no. Nie dadzą człowiekowi mieć konia. Już wolą zabić, zabić konia, niż kurde dać mi. O fuck, druga fala idzie. Sporo tych lansjerów mają, nie powiem, nie powiem. Właśnie dostałem za całe życie i się za chwilę złożę. Muszę szybko jakiegoś konia teraz wytrzasnąć i jak najszybciej wrócić do mojej armii. Cholera, dostałem po gębie jak zwykle. Dobra. Wow, zostało kilku wrogów tak naprawdę, dwudziestu. Ale się rozsypali. sześćdziesięciu zabiliśmy aż w pierwszej rundzie już? Czy ta runda trwała chwilę? Ja oczywiście mam pół życia dzięki Jeremusowi i jego wspaniałym zdolnościom leczniczym, medycznym. Powinienem chyba ustawić ogólnie rzecz biorąc wyżej e, łuczników niż piechotę, ale nie jestem w stanie teraz tego jakby zrobić. Dobra, cofnę się, żeby nie, nie skończyć jak w poprzednim tym, jak w poprzedniej rundzie. Kogo mi tam zabili? Już weteranami zabili, no co za... Strasznie nienawidzę tej ich kawalerii, cholera. Mają te swoje zasrane te, wjeżdżają i od razu mi z miejsca zabijają moich najwspanialszych tych weteranów i lansjerów. To jakiś zasrany lansier próbuje mi zabić moich strzelców. No spadaj, gościu. Znajdź sobie swoich, tak? Ani mi moich zabijasz.
To jakiś typek ucieka, prawda? Yy, kto tu jeszcze jest ciekawy do zabicia? Tu jest jakiś fajny typek. Nie opancerzony specjalnie. Ale biorąc pod uwagę fakt, że ma łuk, to lepiej go ściągnąć, zanim, zanim zrobi krzywdę komuś. A ma taką szansę. No, pięknie. Pozbywamy się najpierw konia, żeby się nie ruszał. I zabijamy typka. Dobra, może puścimy moją piechotę do przodu, co? Atakujcie, nie wiem, gdzie wy tam widzicie tego wroga swojego, gdzie on tam jest. Yy, tam biegnie jakiś oszołom jeden biedny, ucieka. O, uciekł, dobra. No to nieźle w sumie wyszło. Nie mam pojęcia, ilu, ilu mi zabili, ale chyba niezbyt dużo ogólnie rzecz biorąc. Ilu straciłem? Za chwilę się dowiemy. Jeden nowy Huskarl, bardzo fajnie. Dwóch nowych weteranów, za tego, którego mi zabili niestety. Jakiś łucznik, ee, piechociarz, piechociarz, dobra, tu jakiś ten piechociarz się akurat trafił przypadkowy. E, oczywiście zgarniamy całe eku, które tutaj mieli i szybko je chyba sprzedamy. I w momencie, kiedy je sprzedamy, wrócimy na ten zamek, który tam się pojawił na, na horyzoncie. Ilu straciłem? Sześciu. Sześciu, sześciu mi zginęło. Jak widać Halmar, co ciekawe, Halmar od poprzedniego odcinka został zdążo-, został zdążony? Nie. Nie wiem, czy to jest, tak, to, tak mogę to powiedzieć, ale no Sa-, Saradziccy, nie wiem, no Sułtan Saradzicki zdążył, zdążył przejąć Halmar w czasie, kiedy, no nie wiem, od, od poprzedniego odcinka, tak? W poprzednim odcinku, pamiętacie, broniłem go wraz, y, dla Weagirów wraz y, z tymi, no właśnie z Weagirami, tak? Przeciwko Kirgiskiemu Khanatowi. I w sumie na, nie, na niewiele się to zdało, bo jak widać, no od razu przyszedł ten, przyszedł sułtan, zabrał sobie, prawda? Trochę kiepsko, już wolałbym szczerze mówiąc, żeby, żeby ci przejęli. Yy, Kyrgyzski khanat, żeby przejął, to ja bym sobie wtedy szybko sam zabrał też, bo pewnie nie obwarowaliby go specjalnie mocno. Teraz jak o tym myślę, to trochę żałuję, że go obroniłem wtedy, ale no wiecie, no ciekawy odcinek musiał być na osiemset, osiemset, osiemset chłopów, bitwa duża. <clears throat> Więc no postanowiłem, że taka bitwa by się przydała. Okej, jest, jest ich mało. Lansjerów mają czterdzieści dwóch, aż to jest dużo. Więc tak, dużo lansjerów, ale ogólnie zamek mały. Czy się uda? Rozpocznij oblężenie. Hmm, przygotuj drabiny. O, drabiny. To jest fajne, że są drabiny. Tylko pięć godzin. Szybciutko. W poprzednich... Byłem jeszcze w paru zamkach odwiedzić, zobaczyć jak to wygląda, ale trochę się bałem, że mi się jedzenie skończy zanim, zanim zbudują tą wieżę oblężniczą, oblężniczą całą, więc... Więc oblężenie będzie w tym zameczku, bo wystarczy drabiny podprowadzić i już możemy, prawda, oblężać.
No te oblężenia dość ubogie są, jeśli mam być szczery, w porównaniu z tym, co, co można było zobaczyć na tych, na trailerach Bannerlorda. I te oblężenia mają już być, mają już być naprawdę w cholerę rozbudowane, że można w ogóle niszczyć mury, katapulty są w ogóle jeszcze jakieś niesamowite rzeczy. No, ja jestem niesamowicie tutaj, prawda, podjarany tym Bannerlordem, że takie coś będzie wychodzić za jakiś czas. Nie mam pojęcia w sumie kiedy, oni w sumie też nie wiedzą. Z tego co wiem, to twórcy nie chcą się wypowiadać specjalnie na temat... O Jezu, to był mój. Prawie go trafiłem. Na szczęście mam zeza. A na razie bez strat, czy mi się zdaje? Okej, zabili mi Huskarla. Ubolewam nad tym niesamowicie, że Huskarl musiał umrzeć, ale no... Dla zamku, no to mimo wszystko jeden Huskarl to nie jest aż takie poświęcenie. A ci Huskarlowie, patrzcie, co oni tam robią z przodu. Ta bitwa będzie się opierała na tym, że ja będę sobie stał z tyłu i patrzył, jak moi Huskarlowie zabijają, prawda? W sensie będę patrzył na statystyki, bo nawet tam wejść nie mogę za bardzo. Tu mogę stanąć niby, jak moi, jak, no jak moi ludzie wejdą wyżej, to się tutaj, prawda, ustawię i będę mógł teraz już coś powoli strzelać w nich. O, teraz, nie no, trochę, trochę ryzyko, jeśli mam być szczery, że kogoś trafię. Zabili mi weterana po raz kolejny. Nordycki włócznik, dobra, nordyckiego włócznika to tam srał pies. Aha, przyszli lansjerzy, zaczęli, zaczęli się lansować tutaj. Początek bardzo fajny, ale niestety się trochę spieprzył. Przez to, że lans... Co jest cholera? To powinno ich trafiać. A, tarcze mają, ta? Czy coś tam. Niby się zasłaniają, chociaż ja, ja nawet tych tarcz nie widziałem w miejscu, w które celowałem. Dobra, spadniemy sobie na dół. Taka chytra strategia, bo stracę w sumie tylko pięć punktów życia. Kolejny Huskarl nie żyje. No mam nadzieję, że za tą bitwę dostanę kurde z dziesięciu nowych Huskarli, bo jak nie, to się obrażę na tą grę, bo, bo straciłem już dwóch. A trzeci ogłuszony, czyli no gitarka. Tylko ja tych Huskarli za dużo tak naprawdę nie mam. To jest problem. Że oni powinni mi się za chwilę kończyć, z tego co widzę, bo zostają naprawdę ostro... O, tu jest jakiś typek. Chodź tutaj. Chodź, chodź. Nie martw się nic. I wchodzimy na tyły wrogom. Gdzie oni tu są? Gdzieś tu powinni, gdzieś tu powinni być. Gdzie jest ta bitwa? Tutaj. Obeszliśmy sobie wszystko naokoło i mamy tych zastranych lansjerów, którzy powodują takie straty u mnie w armii. I ich sobie szybko, prawda, wybijemy. Nawet bez koni są dość niebezpieczni, ale no zdecydowanie mniej niebezpieczni niż jakby byli na koniach, prawda? Dlatego właśnie i po zamku.
Nie wiem, czy jacykolwiek hus-, nie, Huskarl jakiś przetrwał na pewno, bo widzę, że w statystykach zabijali. Okej, ośmiu tylko zabitych, prawda? Niedużo. Z tym, że aż trzech Huskarli, to boli naprawdę, że wiecie, no tak naprawdę niby zabili tylko ośmiu, jednost-, osiem jednostek, ale połowa tego to tak naprawdę moja elita, tak naprawdę największa. Tu widzimy jakichś typków i sobie zrobimy wyjątek i ich przyjmiemy. Dlaczego ich przyjmuję? Dlatego, że teraz mam nowy zamek i będę mógł sobie, prawda, ich tutaj obsadzić jako, jako ochronę tego zamku. Właśnie założyliśmy nowe państwo, moi drodzy. Za chwilę powinienem się pojawić na mapie jako nowa potęga militarna w tym jakżeż pięknym świecie. Włócznik. Ktoś jeszcze? Nie, chyba nic tu nie ma ciekawszego już. Jak widać, no lansjerzy, o ile potrafią naprawdę napsuć sporo krwi, jeśli chodzi o walkę, walkę w terenie, to no też potrafią coś zabić, ale to no, osiem, osiem ludzi, tak? Jak walczyłem ze stu pięćdziesięcioma, to naprawdę jest tak naprawdę nic. Komu pragniesz oddać to lenno? Yy, chcę, aby zamek należały do mnie. Jak sobie życzysz, panie? Zostaniesz nowym panem miejscowości. Okej, zamek coś tam został. Namiuj, yy, mianuj. Jeremus, Bunduk. A nie mogę siebie mianować? Yy, ciesz się tą wolnością, lecz pamiętaj, że inni królowie Ka- Kaleradi yy, będą cię przy-, postrzegać jako zagrożenie, ponieważ na pewno znajdzie się ktoś, kto zakwestionuje, zakwestionuje ich prawo do panowania. Hmm. Okej, więc tym pierwszym ministrem, czy tam coś takiego, to mianuję sobie Deshavi. Deshavi jest od początku ze mną. Jak nazwiemy moje królestwo? Nie wiem, jak byś, jak byście nazwali moje królestwo, jak myślicie? E, ja nie mam pojęcia. E, królestwo jak nazwać? O Jezus Maria. E, nie wiem. Tak, wiem, że z błędem specjalnie, może tak? Nie, to jest kanał Wardęgi, nie będziemy nazywać się jak kanał Wardęgi przecież. E, mm, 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 mm. Dobra, wiecie jak się nazwiemy? Nie mam pomysłu. Nazwiemy się Temeria. Kto grał w Wiedźmina, ten wie, co to jest Temeria.
Zarządzaj garnizonem. Oczywiście, zarządzamy garnizonikiem. Aha, i czy nie mamy teraz mojej, mojej wspaniałej tej. Mojej wspaniałej kobiety nie mamy teraz tutaj. Hmm, harcownik, prawda? Hmm, współplemieniec, oczywiście współplemieniec na włócznika. Stepowy bandyta. Okej. I czas coś tutaj pomyśleć o jakimś, prawda? Jakiejś armii tutaj. Nie wiem, czy wiecie, czy nie, ale jednostki, które znajdują się w zamku, nie mogą awansować. Znaczy nie mogą na pewno w podstawce. Tutaj nie mam pojęcia, jak to wygląda. Czyli jak ktoś bierze udział w bitwie i jest jakby jako garnizon zamku, to po prostu nie zdobywa doświadczenia za to, więc trochę słabo jest to rozwiązane pod tym względem, więc zazwyczaj sobie lubię obsadzać jakieś silne jednostki, jak na przykład Huskarli, czy na przykład strzelców. Bo mam już więcej tych Huskarli niż strzelców, tak mi tych strzelców ostro wybijają ostro ostatnio. Więc sobie może ich po prostu wrzucimy tutaj, będziemy dzięki temu szybsi. Oni tutaj jakby wiecie, nam nie zmarnieją, nie? Nic im się tutaj nie stanie tak naprawdę. Ja mogę ich stąd wyjąć z powrotem, tak, mogę ich wyjąć, bo to mój... moje królestwo, prawda? Mogę ich wyjąć? Tak, mogę ich wyjąć przez cały czas, bardzo dobrze. Zarządzaj garnizonem, zarządzaj zamkiem. Oczywiście, zbuduj siedzibę posłańców, a może być, co to tam jest? Umożliwia mieszkańcom przekazywanie ci wiadomości o zbliżaj. O, to jest fajne. trzydzieści jeden dni będzie się budować, prawda? Przespaceruj się po dziedzińcu, idź do sali lorda. A przejdziemy się do sali lorda. Jest tu moja Deshavi, prawda? O kurczę. Nawet kogoś tu ma, jakąś babkę. Swadiański sierżant? Skąd ty masz swadiańskich sierżantów, moja, moja droga przyjaciółko? Lady Quat... Quat co? Um, Okej. O kurczę. Nie chcę się teraz tego ogarniać, więc może to po prostu ogarnę poza odcinkiem i nie będę teraz się tym zajmował. Będziemy się zajmować jakoś tam królestwem, jak ogarnę trochę, jak to w ogóle wygląda, wiecie, panowanie takim czymś. O kurczę, jesteśmy czerwoni teraz. A to fajnie w sumie całkiem, ponieważ, no myślałem, że będziemy szarzy, jak bandyci. Bo tak to wyglądało w tej, w podstawce, że po prostu szare się robiło. Jesteśmy teraz trochę jak Swadia. Nie no, trochę inni, ale, ale mimo wszystko. Podobni.
Halo, ja mam teraz ten, swoje lenno. Ja powinienem teraz, tu nie powinna być ta flaga, to ja powinienem mieć swoją nową flagę chyba, czy nie? Dacie mi wybrać sobie flagę? Halo, halo. Flaga, flaga. <gasps> Moi chłopi. Mój chłop. Mój własny. Skąd on biegnie? Stamtąd? No nie mam tam farmy, tu jest moja jedyna wioska. Skąd on przylazł, debil? Debilek jeden. I to teraz jak wezmę informacje i frakcje, to mam Temerię. O kurcze. Temeria oczywiście nie ma swojego godła, bo nie dadzą mi wybrać jak na razie, z tego co widzę. Dalej stara flaga tu jest. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Dlaczego jest stara flaga nadal? Pojedziemy sobie do mojej wioski. Yy, werbuj ochotników? Co to będą za ochotnicy? Khergiccy, prawda? Tak, to nie chcę khergickich. Khergiccy nie są mi potrzebni do niczego. Ale przejdziemy sobie do centrum wioski. Zobaczymy, czego ci moi wspaniali wieśniacy będą ode mnie żądali. W końcu moje królestwo, tak? Moje wspaniałe, nowe, wielkie królestwo. Starszy wioski. Witaj, panie we wsi Amal, Amasz, Amaszkę. Jestem starszym wioski. Czy masz dla mnie jakieś zadania, w których mógłbym ci pomóc? Nic nie potrzebujecie? Zero reputacji, naprawdę nie dacie nic chłopcu tutaj dorobić sobie? Kurka. Człowiek się tak stara, a ci mają cię w dupie, prawda? No to powoli zaczynamy tu robić, prawda, rozbiory. Tutaj z jednej strony weszli ten. Ja tu weszłem z drugiej strony. Sam wszedłem. O, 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 ktoś mnie zaatakował. Ktoś mnie zaatakował. Moja sława cię wyprzedza? Mnie wyprzedza, dobra. Mm. Będziemy walczyć oczywiście. Co ty, taką armią się na mnie rzucasz? Eee, Okej. Jesteśmy jakby z powrotem, bo sobie wczytałem. Eee, typek mi napieprzył i to ostro, ponieważ jego armia składała się w zasadzie w stu procentach z... Jego armia składała się w zasadzie w stu procentach z lansjerów, a ja pozbyłem się właśnie swoich huskarli i swoich strzelców do obrony zamku, więc aktualnie ich przy sobie nie mam. I to właśnie spowodowało, że no jakby nie mam armii, więc nie mam tej swojej elity, a on miał całą, całą elitę w zasadzie, więc mi po prostu nastukał w trzy sekundy i tyle. Idziemy sobie dalej, prawda? Będziemy sobie teraz rekrutować jakieś fajne jednostki, prawda, do armii, chociaż nie. Najpierw może, zanim zaczniemy rekrutować nowe jednostki, To sobie trochę wyekspimy moje stare jednostki i tym w sumie nie chciałbym was zanudzać, jeśli chodzi, wiecie, o jakieś bieganie na bandytów, to was raczej nie będzie interesować, prawda? Ja sobie to zrobię na górskich bandytach, bo górscy bandyci, prawda, mają dużo obuchowych broni, będą ewentualnie ogłuszać, więc ja sobie szybko dorobię armię, żeby mieć nowy garnizon do tego, do mojego wspaniałego zamku. I po prostu od następnego odcinka zaczniemy sobie już, prawda, podbijać jakichś kolejnych lordów, jakąś taką lepszą armią. Kolejne zamki, prawda, jakieś może padną w następnym odcinku już. A tymczasem się z wami żegnam. O! Jest najlepszy moment, na który czekałem, kurde, pół dnia. Dobra, tak więc już miałem się z wami żegnać, ale zanim powiem dziękuję, do widzenia, to jeszcze sobie wybierzemy swoje godło. Yy, widzicie coś ciekawego? Jeśli mam być szczery, to ja niespecjalnie jeszcze. Przelecę sobie tak na szybkości wszystko. Zobaczę, jak to wygląda z grubsza. Ok, jesteśmy z powrotem na starcie. I gdzieś tu widziałem takie ciekawe godło. Tu jest ciekawe godło. Nie wiem, czy wiecie, jak wygląda godło Temerii, ale z tego co kojarzę, wyglądało bardzo podobnie, tylko miało chyba trzy te symbole. Tak więc skoro nazwałem swoje królestwo Temeria, no to, no to wezmę sobie akurat to godło. I takie samo godło chyba powinno być teraz na moim zamku, czy nie? No dokładnie, takie samo godło jest na moim zamku. Eee, już jakiś typek oblężał mój zamek, dobra. Będę musiał tam wrócić za trzy sekundy. <clears throat> Sprzedam coś w najbliższym mieście, czyli tutaj. I za chwilę tam sobie wrócę. Ale tak jak powiedziałem, tymczasem się z wami żegnam. Dziękuję, do widzenia jutro. Jak widzicie, już jest co robić, bo będzie obrona zamku. I możliwe, że podbój kolejnego zamku. Wiecie, trzeba rozszerzać swoje włości i swoją, swoją, prawda, swoje wpływy. Tak więc widzimy się jutro. Dziękuję, do widzenia.